Hej, kochani przyjaciele, czy słyszeliście kiedyś o smoku, który mieszkał pod zamkiem w Krakowie i ział ogniem na całe miasto? Dziś opowiem wam legendę o odwadze, sprycie i zwycięstwie dobra nad złem. Przygotujcie się, to będzie prawdziwie magiczna historia. Dawno, dawno temu w pięknym Krakowie, pod wzgórzem Wawel, mieszkał straszny smok. Nikt nie wiedział, skąd się wziął, ale jego ryk słychać było w całym mieście. Smok był ogromny, jego łuski błyszczały jak złoto, a z paszczy buchał ogień tak gorący, że topił kamienie. Ludzie żyli w strachu, bo smok pożerał zwierzęta, a czasem nawet zbliżał się do domów. Król obiecał, że kto pokona smoka, otrzyma rękę księżniczki i pół królestwa. Wiele odważnych rycerzy próbowało, ale żaden nie wrócił. Wtedy pojawił się młody szewczyk imieniem Skuba. Nie miał miecza ani zbroi, tylko mądry pomysł i odwagę w sercu. Skuba wypchał barana siarką i smołą, a potem zostawił go przed jaskinią smoka. Smok, czując zapach mięsa, połknął barana w całości. Po chwili poczuł ogromne pragnienie i pobiegł do rzeki Wisły, by się napić. Pił i pił, ale im więcej pił, tym gorzej się czuł. W końcu jego brzuch spuchł tak bardzo, że bum! Smok pękł jak balon. Miasto wiwatowało, a król nagrodził Skubę złotem i wdzięcznością całego królestwa. Od tej pory Kraków żył w spokoju. A pod wzgórzem Wawel do dziś pokazuje się jaskinię, w której podobno mieszkał smok. Niektórzy mówią, że w nocy wciąż słychać tam jego ryk.